No cześć wszystkim, Kris Rudolf na następnym wernisażu. W życiu bym nie podejrzewał, że w takim właśnie miejscu pojawią się plakaty z aktami kobiet dojrzałych. Coś ciekawego, Gabrielnia, który dzisiaj mamy? Szósty, szóstego listopada. Coś bardzo, bardzo ciekawego. Jeszcze trzy miesiące temu, gdy rozmawialiśmy o nagości i seksie w tym właśnie miejscu, wpadłem pod pręgierz potępienia, no i złośliwości. A dzisiaj zobaczcie, co tutaj będę wystawiał. Szybko świat się zmienia. Zmieniają się poglądy, zmieniają się nastroje i tak zwane trendy. Zrobimy ten reportażyk właśnie po to, żeby pokazać go na naszej stronie gallery dziewięćdziesiąt dziewięć kropka art. Być może pojawi się to jeszcze na YouTubie, przypuśćmy Wiedza dla wszystkich albo może Moc naszych serc. A to po to, aby przełamać tabu seksualności i duchowości. Spróbuję udowodnić, że seksualność wcale nie hamuje rozwoju duchowego, a wręcz przeciwnie, potrafi wspomagać. No i że nagie kobiece ciało może być piękne. Zobaczymy, co będzie się działo dalej. Mamy wernisażyk i rozglądamy się po terenie. Zobaczcie, to są krasawice.
Tak.
Dziewczyny, chłopaków nie ma, bo wolimy z dziewczynami się zadawać. No nie?
Tak.
Wernisaż w świątyni duchowości, coś takiego. Nigdy bym nie przypuszczał, że w takim miejscu coś się takiego wydarzy. A jak wygląda cała okolica. To już wszystko się nagrywa, więc będziecie w YouTubie.
Przeżyję to.
A może w fejsie będziecie też.
Albo w kronice ktokolwiek widział, ktokolwiek wie.
Ewa, zaczniesz wprowadzenie, a potem...
No chodź, Chris, Chris, chodź jeszcze tutaj, chodź jeszcze tutaj, to mój zrób jeszcze jedno.
Tak?
To teraz Kris, ja twoje miejsce zająłem, jestem fotografem.
Aha, będziesz robił akty. Ale my nie będziemy z siuchą wyskakiwać.
Już wystarczy
Witam wszystkich. Wystawa Krisa Rudolfa. Goście są zarówno z warsztatów, jak i są goście zaproszeni. Jest to taka nowa formuła według mnie wystawy, która wyłania spośród uczestników warsztatów osobę, która mogłaby pokazać, przedstawić to, czym się zajmuje, W życiu poza warsztatami, zarówno i zawodowo, jak i amatorsko. Fajnie, że ta przestrzeń tutaj może służyć do zaprezentowania kogoś, kto właśnie przyjeżdża na takie warsztaty jako nowa, dodatkowa formuła. Tak jak nowa formuła wypoczynku, relaksu, która właśnie dąży do takiego warsztatowego pogłębiania tematu, pracy nad sobą. Tak można to połączyć z zaprezentowaniem siebie, zarówno przez osoby bardzo zawodowo, w zawodowym ujęciu, jak i osoby takie bardziej amatorsko na jakiejś płaszczyźnie.
No dobrze, to ja teraz przejmę pałeczkę i opowiem Wam, jak doszło do tej wystawy, ponieważ to nie było wcale takie proste i łatwe, jako że ostatnio rzeźbię, czyli zajmuję się tematyką duchową na YouTubie i tam różnego typu wykłady czasami. No i potęguje w tym kraju taka opinia, że jeśli ktoś zajmuje się duchowością, to już cielesność jest B, a już broń Boże jakieś tam pornole czy, czy akty kobiece. Więc początkowo miałem duże wątpliwości, czy w ogóle jest sens tutaj taką wystawę robić i czy to się tutaj przyjmie. Nawet zrezygnowałem z tej wystawy, chociaż już były pierwsze decyzje, że coś takiego ma być. No ale Ewa mnie przekonała, że jednak, jednak to miejsce nadaje się na taką wystawę. Może nawet fajnie, że z takim przytupem to zrobiliśmy, bo to przetrze szlaki dla następnych wystaw, które może będą bardziej uduchowione, jakieś mandale, no nie wiem, aniołki czy coś takiego. Ja od dłuższego czasu, a właściwie przez całe życie promowałem jednak taką linię rozwoju duchowego, który mówił, że cielesność i duchowość wcale nie, nie muszą kolidować ze sobą, a wręcz odwrotnie. Jeśli odpowiednio dojdziemy do cielesności, a nawet do seksualności, to seksualność może nam bardzo pomóc w rozwoju duchowym. Idę taką ścieżką, którą Osho, mój ulubiony autor, nazwał Buddha z orła, co oznacza, że duchowość jest pier- w pierwszej kolejności w moim życiu i jest to bardzo ważne, ale jeśli są jakieś fajne modelki, to też z tego nie zrezygnuję. To mnie nakręca. Wszystkie prace są robione w tak zwanym transie, czyli w stanie medytacyjnym. Więc nazwijmy to, że jest to jakaś tam ręka Boga, która przeze mnie wykonała tę pracę. Modelki są amatorkami, kobietami, kobietami dojrzałymi. Najmłodsza ma podczas sesji, którą tu możecie zauważyć, trzydzieści osiem lat, najstarsza sześćdziesiąt sześć.
No i cóż tu więcej można Wam powiedzieć? No, jest taka wystawa. Proponuję zastanowić się nad tym każdy z Was, no, czy rzeczywiście cielesność, seksualność musi kolidować z duchowością. Ja uważam, że nie, że można odrzucić dogmaty, które religie nam narzucają od lat i pogodzić jedno z drugim. I, i właśnie po to jest ta wystawa. Nie będę Was przekonywał teraz do swoich poglądów, one są bardzo obrazoburcze, rzekłbym nawet, no obrazoburcze może wystarczy. Jestem takim duchowym skandalistą, skandalistą, który cały czas promuje, zaraz tam spadnie plakat, jeśli tak będziesz się opierał o niego. O właśnie, może tu bliżej troszeczkę. Cały czas promuję jednak tą linię, żebyśmy nie uciekali od cielesności, bo po to Bozia dał nam ciała, żebyśmy z nich korzystali, a nie po to, żebyśmy gdzieś się zamykali czy udawali, że seksualność, czy sztuka, czy sztuka pokazująca kobiece ciało jest czymś złym, zwłaszcza że tu widzimy kobiece ciała, czyli boginki. I dlatego ta wystawa nosi tytuł Boginki, e, obrazy utkane ze snów. To właściwie wizje utkane ze snów, no ale możemy to nazwać obrazami. To są wszystko właśnie takiej konwencji prace z, <clears throat> zrobione z tymi kobietami. No i przedstawiają boginki. Teraz jest czas kobiet i niedługo, panowie, będziemy musieli się z tym pogodzić, że już tak patriarchat odchodzi w dal, a matriarchat nadchodzi. Mam nadzieję, że to będzie pogodzone niedługo, ale jednak kobieta jest najistotniejsza. Ona ma moc kreacji, czyli jest boginką w naszym świecie i bez niej trudno by nam było cokolwiek ten świat utrzymywać, no, w rozwoju, w ruchu. To jest moc kreacji i wspierania. Jeśli jesteśmy w dobrych relacjach z jakąś kobietą, z partnerką, mówię teraz do panów, to zyskujemy dużo więcej mocy, ponieważ jeśli łączymy nasze dwie energie, to nie jest tak, że można by powiedzieć dwa plus jeden plus jeden równa się dwa, tylko przy dobrej relacji, która jest oparta o, o miłość, takie relacje są najlepsze, zyskujemy tej mocy pięciokrotnie, sześciokrotnie więcej. Więc warto też nad tym się pochylić i e, pomyśleć o tym. Jeszcze jednym istotnym elementem jest to, żeby pogodzić się z kobiecością i uznać jednak i uszanować, że ta kobiecość jest nam potrzebna. Wtedy będzie dużo mniej patologii. A jeśli pogodzimy się, jeszcze się z naszą seksualnością i pogodzimy się z tym, żebyśmy byli szczerzy wewnętrznie, sami najpierw przed sobą, a później przed naszymi partnerami, partnerkami, to wtedy zobaczymy, że świat się sam naprawia i nasze zdrowie również się naprawia. To też jakby chciałem Wam rzucić tak od sobie, żebyście sobie przemyśleli. Także teraz jeszcze chciałem Wam przedstawić jedną z moich modelek. Tutaj widzicie ją na tych, tych trzech zdjęciach. To jest Natalia Zygmańska, która ze mną współpracuje zarówno w duchowości, jak i bardzo chętnie wyskakuje z majtek i pozuje
Tak, dzisiaj rano, tak.
Dzisiaj rano nie wyspanowała pani.
Nie no, nie no, pływałam tutaj, tak.
Aha, dobrze. Ale, ale sesje były robione w Częstochowie, w Warszawie, e, gdzie jeszcze? Pod Toruniem, więc e, jakby dużo tych sesji było. Miałem wystawę w Warszawie tam kilka lat temu, e, nazywała się wtedy Dojrzałe Piękno i nigdy nie robiłem sesji z zawodowymi modelkami. Zawsze te modelki były naturszczykami, to były zwykłe kobiety, które odważyły się przełamać barierę tabu, wyskoczyć z ciuchów i pozować do tych fotek. I dla nich to była sesja, która była czymś w rodzaju katarzis, oczyszczenia.
Oczyszczenia. Mhm.
To była terapia dla większości z nich. Niektóre później wracały do starych przyzwyczajeń i to, co zyskały podczas sesji, straciły, ponieważ znowu weszły pod tabu, pod ten cały system, który je więził. Ale te, które się odważyły i później utrzymały tą swoją odwagę wewnętrzną, są teraz wyzwolonymi, szczęśliwszymi, dużo bardziej kobietami niż były przed sesją. I nie ma tu znaczenia, czy któraś jest zgrabna, młoda, czy jakaś inna. Tu nie ma żadnego znaczenia. Ważna jest odwaga i chęć udziału w czymś takim. I naprawdę te kobiety bardzo dużo zyskały. Ja jestem przekonany, zresztą widziałem, rozmawiałem i nawet mam to na filmach. One bardzo dużo zyskały, biorąc udział w takiej sesji. Przełamanie wewnętrzne jest olbrzymie. Więc myślę, że też dla duchowości coś te zdjęcia robią, bo mówię o duchowości dlatego, że jesteśmy właśnie na takim spotkaniu, wielodniowym spotkaniu rozwoju duchowego, czy tam rozwoju świadomości, więc chcę to wszystko pożenić. Także nie wiem, czy Natalka chcesz jeszcze coś powiedzieć. Jak się czułaś, jak, jak, jak brałaś udział w sesji?
No, chciałam... Jak bogini.
No właśnie, o.
<laughs> Tak, nigdy, nigdy nie miałam problemu ze swoim ciałem. Zawsze chciałam uczestniczyć w tego typu sesji, ale jakby no konwencja mi się nie podoba. Znaczy kwestia konwencji, więc jak zobaczyłam pracę Krisa i w jaki sposób jest pokazane kobiece ciało, to po prostu poczułam, że to jest moje, tak? Że to jest to i no tego pragnę. Ale tak, następnego dnia jak to zrobiłam i wychodząc na ulicę, po prostu poczułam no, moc, tak? Więc tak naprawdę no, uważam, że każda kobieta, jeżeli no, mogłaby tego łapy, tak, mogłaby czegoś takiego doświadczyć, to na pewno e, e, poczuje, tak, poczuje moc i tą swoją siłę, tą swoją kobiecość gdzieś w jakiś sposób no, no, wyzwoli się, tak, z tego właśnie tabu, że nasze ciała, musimy je zakrywać, że są grzeszne, tak.
Wpadnie w moje łapy. <laughs>
To jest też kwestia wibracji. Jeżeli mamy wysokie wibracje, to w tym momencie jakby ta cielesność jest czymś takim normalnym, tak? To nie jest coś, co jest tak, brzydkie, złe, ponieważ to rodzimy się nadzy, tak?
Brzydkie i złe.
Więc to nie jest
Jest to wartość dodaną.
Tak, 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 tak. I, i przede wszystkim, co jest warto podkreślić, te wszystkie prace, tutaj nie ma w ogóle Photoshopa. Tak, to jest tylko, tylko nakładki, ale tak naprawdę nie są retuszowane, czyli tak, to są prawdziwe piersi, takie jakie są, tak.
No jakie nakładki są. Nie są retuszowane te zdjęcia.
E, e, tak, to są moje, tak, tak.
To Natalka, Natalka.
I, i jak najbardziej się tego nie wstydzę, ponieważ no, są piękne, tak. E, wykarmiły dziecko, więc tak naprawdę też w jakiś sposób nie są idealne, nie są przede wszystkim to coś właśnie, o czym, czym jest pornografia i, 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 i tego nie robimy, gdzie jakby lansuje się kobietę, która jest sztuczna, tak?
A my tego nie robimy.
Która ma, nie wiem, nadmuchane piersi, nie wiem, zrobione usta, czy tam, więc no, no jest sztuczna, tak?
A po co te porównania? Jedźmy dalej.
E, więc, a my jesteśmy, po prostu takie jesteśmy, tak? Nie wiem, wykarmiłyśmy dzieci, to mamy trochę te piersi, y, no nie są tak idealne, tak? Ale są nasze, one jakby kształtują e, nas, tak? I czy mamy tych lat dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, jesteśmy piękne.
W rzeczy samej, bo kobiety.
I, i naprawdę uważam, że kobiece ciało jest, no, yy,
No dobrze, te prace są zrobione z miłości do kobiet.
czymś pięknym.
Od dziecka miałem ciągoty wielkie i atencję do kobiecości i kobiet. Uważam je zawsze za boginki i były robione, jak wspomniałem, w takim stanie medytacyjnym, czyli gdzieś poza czasem, ale jednocześnie pełne miłości do tego, co robiłem i do obiektów, które fotografowałem.
W czasie sesji też dodam, że też ja odczuwałam przepływ, czyli jakby nigdy nie uczestniczyłam w czymś takim, a jednak moje ciało samo wiedziało, jak się ruszać. To po prostu było naprawdę fantastyczne.
No, nie było z tym problemu. Dobrze.
E, no.
No dobrze, to tyle. Czyli zapraszam do oglądania.
To chyba, chyba
Ale jeszcze, Kris, nie wiem czy, bo myśmy przeciw później, mówiłeś coś na temat techniki, może jak to robisz?
Częstotliwość. Każda fotografia w moim wykonaniu, jeśli chodzi o akty, jest szkicownikiem. Ja szkicuję zdjęcia, więc nie przywiązuję wagi do tego, żeby to zdjęcie było bardzo dobrej jakości, artystyczne, chociaż czasami też te zdjęcia wychodzą w takiej formie, ale głównie interesuje mnie ujęcie i jak trafię na dobre ujęcie, to później przerabiam je w różnych, na różne sposoby w komputerze i w ten sposób powstają te prace. Pierwsza moja wystawa była bardzo taka kolorowa, bo jeszcze wtedy tworzyłem swoje fotografie digitalne jako kolorysta. To niedługo będzie można to obejrzeć, na plakatach jest adres strony internetowej, którą już uruchomiliśmy. Ona jest jeszcze w trakcie budowy, nie ma tam za dużo tych fotek, ale będzie dużo więcej. Więc tamte były bardzo, bardzo kolorowe. Teraz pomyślałem, że wchodzimy w taką sferę tu i teraz, gdzie bardziej językiem naszych, naszych wizji są sny, bo w sumie jesteśmy snami. I dlatego taka konwencja snów. Jest jeszcze Inny wariant właśnie tych snów, taki bardziej komiksowy, złożony z kropeczek, które dopiero z oddali dają nam w pełni obraz. No i też chciałem Wam powiedzieć, że bardzo wiele zrobiłem sesji na zamówienie dla kobiet, które chciały się przełamać, ale nie chciały pokazywać publicznie swoich prac. I one brały je do szuflady. Ale na przykład e, robiłem takie zamówienie dla żony i, i prezesa jednego z bardzo wielkich koncernów francuskich. Tu nie będę podawał nazwy, ale mam pozwolenie na piśmie, żeby pokazywać pracę e, żony tego prezesa. On był zachwycony sesją. I, i też takie rzeczy się zdarzają, więc to nie tylko kobiety, które gdzieś tam pracują w biurze czy w banku, chcą sobie pozwolić na takie rzeczy, bo i ta żona prezesa, bardzo bogata i wpływowa kobieta, też przeżyła wielką przygodę, biorąc udział w tej sesji, a on powiedział, gratulował mi, że, że wspaniałe prace i nawet mi postawił ciastko i kawę. To jak na Francuza to, to bardzo wiele. Tak. Doceniam jego gest i, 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 i wiem, że na pewno był zadowolony.
Jeszcze mam pytanie, a jak się zostaje takim artystą od aktu?
Trzeba być rąbniętym po prostu. Trzeba, trzeba kochać to, co się robi, trzeba kochać obiekt, yy, obiekty, które fotografujemy, które przerabiamy w jakiejś formie artystycznej. Yy, trzeba być odważnym przede wszystkim i nie patrzeć na to, co ludzie powiedzą. No i tyle chyba to wystarczy. Miłość i odwaga to jest podstawowe dwa walory, które doprowadzą nas do tego, co, czego pragniemy. I tak nasze pragnienia, tak jak ja uważam, są pragnieniami Boga, który przemawia przez nas i kreuje ten świat w ten czy inny sposób. Więc jeśli mój Boguś, bo ja tak do niego się zwracam, jeśli mój Boguś pragnie robić akty, to ja robię to dla niego, z miłości do niego i do tych aktów i do kobiet, które fotografuję. No to tyle tak jakby.
A gdzie pierożki?
Na
No to...
Będą przy, przy kolejnej.
następnej. Na następnej.
No więc tutaj mówimy też o pierożkach, czyli też o pewnej części ciała kobiecego, tak mówiąc slangiem, ale Boguś, czyli mój Bóg, akurat ma poczucie humoru, więc ja tym się nie przejmuję. Nazywam to różnie, zawsze lubię jednak pewien element zgrywu, humoru i zabawy, bo to pomaga w tworzeniu, w kreacji wszystkich nawet takich prac artystycznych, więc unikam sakrum, bo sakrum i profanum to dla mnie jedno i to samo. Lubię podkręcić śrubę, no ale mówiłem, szajbnięty jestem, więc dlatego może akurat tak to wygląda.
Bóg też lubi pierogi.
Tak, Boguś przeze mnie bardzo lubi, oj bardzo.
No, no, zachęcam do oglądania. Jeśli później będziecie mieli jakieś pytania na temat prac czy modelek, to tutaj macie albo Natalkę, która jest wyzwoloną kobietą i dlatego mi się tak dobrze, i też rąbniętą też.
Oczywiście.
Dlatego mi się z nią dobrze współpracuje i tą współpracę przenieśliśmy nie tylko na stronę artystyczną, ale też i jakieś eventy, organizacje i właściwie jesteśmy partnerami w biznesie, nazwijmy to od niedawna, tym artystycznym i tym duchowym. To zobaczymy, dokąd nas to zaprowadzi, ale e, współpraca no, bardzo fajnie się układa i, i no tak, ale to tak jak szajbnięty z szajbniętą, no to tylko dlatego chyba. Jakby była normalna, to by nic z tego nie wyszło. Mówię o Natalce. No dobrze, to zapraszam do oglądania. Jabłuszka są w kościele chyba słodziutkie. Głośniej, bo nie słychać. Czy wystarczająco zgorszone jesteście?
Nie. Bardzo. Takie naprawdę no. Perełki.
Dzięki. Nie, no ale że mamy wspólną znajomą. Mamy wspólną znajomą, tak?
Z uwagi na to miejsce, które jest ograniczone tutaj, te wziąłeś te właśnie.
To gdzie performance teraz mamy. Moment i nagranie już poszło.
Wszystkie jesteśmy od bogini.
I do niej wrócimy.
Tak jak kropla deszczu
powraca do morza.
Moje ciało, terra incognita, morze bolesne z wyspą czuwania, mgławice obojętne, wulkan pęka, krew święta i śmiertelna, obie pogubione Ameryki i przylądek dobrej nadziei.
Wszystkie jesteśmy od bogini.
I do Do niej wróciły.
Jak kropla deszczu.
Powraca do morza.
Dziękujemy bardzo.
To była improwizacja.
I bardzo fajna.